No witam, witam, moje nerwusy. Dzisiaj temat, który bardzo mnie mierzi, jak drzazga w przysłowiowym bucie. Mianowicie nasi wieszcze dwudziestego pierwszego wieku, przepowiadacie i trzecie, i trzecie oko w dupie. Jest paru takich ananasów na polskim YouTubie, którzy niektórzy od dwa tysiące ósmego roku przepowiadają wojnę, tylko niestety wiecznie plan duchowy się zmienia i nie wiadomo, kiedy ta wojna będzie, a gdzieś zawsze na pewno będzie. I będzie można sobie podpiąć to pod swoją szurską retorykę, że patrzcie, uuu, trafiłem, była wojna. Tak, zawsze gdzieś jest. Ale to nie znaczy, że jesteś pieprzonym Nostradamusem. To znaczy tylko, że nabijasz ludzi w butelkę na swoje rzekome zdolności jeden z drugim. Są tacy, którzy agitują politycznie, są tacy, którzy po prostu opowiadają głupoty, a są tacy, którzy są po prostu cynikami. A pytanie, dlaczego ludzie idą do ludzi, którzy tak naprawdę nie mają nic racjonalnego do powiedzenia, bo patrzenie w szklaną kulkę lub, co niektórzy robią, przeglądanie artykułów głównie z ruskiej prasy i dorabianie do nich teorii lub posługiwanie się ogólnikami i garderobą ludzi zmarłych nie służy do przepowiadania przyszłości. I żaden z nich nie jest tybetańskim mnichem, który może mówić swoim owieczkom, co mają robić. I jeden z drugim, jak się im coś nie sprawdzi, to albo unikają tematu, albo odkręcają kota ogonem. Wiecie, był taki jeden bardzo znany polski jasnowidz, który twierdził, w dwa tysiące dwunastym roku Polska wyjdzie z grupy na Euro, w piłkę nożną, a jak było? Wszyscy widzieliśmy. Ale potem zamknął się w swojej norze i nic nie gadał. Następny jest taki jeden, który jest pod Warszawą podobno, ma koty. I nie, nie chodzi o Jarka z Żoliborza. I ciągle agituje za Trzaskowskim i za P O, że to je Mesjasz narodów, bo inaczej to nas zamknie towarzysz Wołodia i będzie wojna. Tak, tylko ta wojna to od niego jest od dwa tysiące dziewiętnastego roku i nic z tego nie wynika. A jak wybuchł konflikt na Ukrainie, to mówił, że tak naprawdę to jemu chodziło o Ukrainę, a nie o Polskę, tylko jego trzecie oko się akurat ponad tysiąc pięćdziesiąty piąty pomyliło. Tylko ja mam do was pytanie. Dlaczego? Dlaczego wy masowo słuchacie takich ludzi, którzy zamiast, jeżeli chcą się zająć czymś pożytecznym, racjonalnie komentować rzeczywistość lub jakoś pozytywnie wpływać na społeczeństwo, to albo nam wciskają bajki o cukierkowym życiu i znajdywaniu zmarłych lub zaginionych, albo straszą nas wiecznie jakimiś kataklizmami. I co to wnosi? Czy oni nas przygotowują? Nie. Czy oni coś widzą? Nie. To są bajania. No chyba, że mają jakieś opętane demony w sobie, które im odpowiadają na lewe ucho, no. Ale nie mnie to zbadać, bo nie jestem egzorcystą. Ale wygląda to jak zwyczajne, ordynarne, cyniczne nabijanie ludzi w balona. Dlatego proszę was, kochani, nie dajcie się nabierać. Jeżeli jest jakiś tarocista, który lub jasnowidz, który trafia, okej, w porządku. Ale wynika to z reguły z jego dobrej psychologicznej oceny rzeczywistości i racjonalnego wyciągania wniosków. Jeżeli którykolwiek służy wam za psychologa i wam w czymś pomógł, to chwała mu za to. Ale jeżeli jest jakiś taki, który żeruje tylko na tym, że za chwilę będzie wojna, albo nas zaleje tsunami, albo nas napadną, albo zejdzie trzeci Jezus z kosmosu, albo on obserwuje Anunnaki, no to proszę was, unikajcie takiej szurii na kilometry, bo to wam tylko zrobi jajecznicę z mózgu i nic dobrego z tego wyniknąć nie może. A jeden z drugim nabija sobie w ten sposób kabzę, pierdoląc wam głupoty, racjonalnie mówiąc. Ale, no niestety, zawsze ludzie się bali tego, co nastąpi i tego, że nie mogą wiedzieć, co nastąpi. Więc szukali ludzi, którzy teoretycznie wiedzą. Szukali pasterzy. Tak samo zaczynał Jezus. Nie mówię, że on był jasnowidzem, bo, bo tego nie wiem. Ale tak samo zaczynał, nie? A teraz macie typa, który albo siedzi w Berlinie i ciągle szczuje, albo siedzi w Warszawie i ciągle widzi, że Rosja nas napadnie, albo siedzi na jeszcze jakiejś innej wsi i twierdzi, że znajduje zaginionych koło wody. Tylko że Polska jest krajem kilkunastu tysięcy jezior. Nie jest to trudne do dedukcji, naprawdę, Sherlocku. Sprawdzalność polega na przypadku. Raz na tysiąc, jak rzucasz lotkami do tarczy, to trafisz dychę, nie? Ktoś też wygrywa w totolotka. Ale czy warto to robić? Nie sądzę. Więc dlatego uważam, że jest to bardzo szkodliwe. Zresztą tak samo jak ludzie od pseudoteorii spiskowych, którzy twierdzą, że piszą listy sami do siebie, albo że widzą jakieś rzeczy, w które niby nie wierzą, ale wierzą, a nie wierzą, ale wy powinniście nie wierzyć, a może i wierzyć. No ludzie. I często tego typu kanały właśnie zapraszają tych ludzi od trzeciego oka, nie wiadomo gdzie, którzy mogą sobie yy, wypowiadać te swoje dziwne teoryjki na dziwne tematy. Niestety niewiele to ma wspólnego z prawdą, ponieważ z reguły yy, polega to właśnie na ocenie rzeczywistości i ogólnikach, nie na nadprzyrodzonych mocach. No chyba że wierzycie w demony, ale to już wasza sprawa. Ale nie mam zamiaru więcej przynudzać. Siema i do następnego.